Dzisiaj możemy powiedzieć, skupiła się Pani w swojej wypowiedzi na obecnie prowadzonych pracach poszukiwawczych w zakresie gazu z łupków i oczywiście tych kontrowersjach, które, które ten proces wywołuje, a także na energetyce jądrowej. Ale dziś, trzeba to powiedzieć jednoznacznie, każdy obiekt energetyczny, zwłaszcza większy, wzbudza kontrowersje.
No też jest problem z wiatrakami, to też nie wszystko
To jest, to jest oczywiście, widać to wyraźnie wtedy, kiedy trwają dyskusje na temat lokalizacji choćby farmy, farmy wiatrowej, czy też protesty, jakie, jakie obserwowaliśmy przy okazji lokalizacji elektrowni i wydawania decyzji administracyjnych, które dotyczą elektrowni Północ w rejonie, w rejonie Pelplina. Każdy obiekt energetyczny wzbudza liczne kontrowersje, na pewno aktywizuje organizacje, organizacje społeczne, organizacje pozarządowe, ekologów. I to tylko, chcę to podkreślić, nie tylko oszołomionych ekologów, ale wszystkie te fobie, wszystkie te fobie wywołują, wywoływane są brakiem wiedzy na ogół.
nazwijmy to radykalnych.
Niestety brakiem wiedzy, dlatego że w, w tych procesach inwestycyjnych zbyt małą wagę przywiązuje się do dialogu społecznego. My w dużej mierze, chodzi mi o, zapewne o inwestorów, ale pewno od rządu zaczynając.
Czy to wina inwestorów, pana zdaniem?
Ja wielokrotnie, wielokrotnie na to zwracałem uwagę, od choćby pani minister Trojanowskiej, która nas musiała opuścić. Wtedy, kiedy jest przygotowany program energetyki jądrowej, kiedy jest dyskusja na temat lokalizacji, trzeba równocześnie prowadzić dialog, dialog ze społeczeństwem, mówić o, jakich, o jakiej elektrowni jest mowa. Że z jednej strony mówimy o konieczności zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego kraju, co jest, co jest, co jest po prostu polską racją, racją stanu, ale z drugiej strony trzeba też uspokajać lokalną społeczność, o jaką technologię, o jakiej technologii możemy mówić, jakie skutki może wywołać budowa, skutki przecież nie tylko ekologiczne, ale też społeczne. Ten sam dialog musi być prowadzony na poziomie również, również w innych częściach, w innych sektorach energetycznych, wtedy kiedy jest mowa choćby o, kiedy są rozpoczynane prace, prace poszukiwawcze gazu, gazu z łupków. Tylko przypomnę na przykładzie gazu z łupków, pierwsze firmy, firmy poszukiwawcze w ogóle nawet nie pytały lokalnych, lokalnych samorządów.
Wręcz następowało brutalne wejście, wejście na grunt. No po prostu w taki sposób nie buduje się dobrego klimatu, dobrej atmosfery wokół, wokół, wokół takich, takich prac. Dziś już jest lepiej i rzeczywiście ma Pani rację, że samorządy lokalne, które powinny być zainteresowane realizacją takich projektów służących lokalnym społecznościom, powinny taki dialog, dialog inspirować. Tutaj na Pomorzu powołaliśmy takie forum, forum dialogu, które dyskutuje z różnymi interesariuszami. W przypadku gazu z łupków powołujemy w każdym powiecie takie struktury, które umożliwiają prowadzenie dialogu w konkretnym miejscu. Nie może być miejsce dyskusji prowadzone w, w stolicy województwa, bo, bo problemy, problemy lokalne są po prostu inne. Inaczej wygląda to na Kaszubach, gdzie są e, fantastyczne e, krajobrazy, gdzie, gdzie są jeziora, gdzie jest troska też o, o, o turystykę, a inaczej wygląda to w innych częściach województwa, gdzie walory turystyczne są nieco, nieco inne. A więc to niewątpliwie to wymaga dialogu i takiej inspiracji ze strony samorządów. Ale samorządy, samorządy będą uczestniczyć w takim dialogu pod warunkiem, że będą mieć pewną mapę drogową. My wiemy o tym, że będą realizowane dwie inwestycje na przykład w energetyce jądrowej i jaki jest program dochodzenia. I musimy mieć po prostu partnerów na poziomie, na poziomie krajowym, którzy będą chcieli nam dostarczyć konkretnej wiedzy, wiedzy technicznej, którzy będą chcieli uczestniczyć w, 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 takim, w takim dialogu, bo do tego są potrzebni naukowcy, do tego są potrzebni eksperci. Ale niewątpliwie rozwój sektora energetycznego wymaga permanentnego dialogu ze społeczeństwem.
Dziękuję bardzo.